Cześć. Przychodzimy dzisiaj do Was z filmikiem, na którym chcemy Wam pokazać nasze drobne zakupy. Chyba takie można powiedzieć częściowo grudniowe, jakie zrobiliśmy w TK Maxie. Ciuchów nie będziemy może lepiej pokazywać. <laughs> Głównie chcemy Wam pokazać jakieś takie akcesoria do domu, głównie wystrojowe, jakie kupiliśmy.
Jakbyśmy zaczęli pokazywać ciuchy, to nie wiem, czy byśmy do jutra skończyli.
Tak, jesteśmy zakupoholikami, jeżeli chodzi o TK Maxxa, to nasz ulubiony sklep. Nie wiem, czy jakiś inny istnieje w sumie.
Wiecie, słyszymy różne opinie o TK Maxie, i pozytywne, i negatywne. Wiele ludzi mówi, że przychodzi do TK Maxa i wygląda jak lumpex. Nie powiem, takie też było moje pierwsze odczucie i moja pierwsza opinia. Jak weszłam tam pierwszy raz, to nie pojawiłam się w tym sklepie przez pół roku. Później przekonali mnie do niego rodzice. I powiem tak, bywamy tam 4 razy w tygodniu, <laughs> więc rzeczywiście dość często.
Ale trzeba przyznać, że to jest specyficzny sklep, bo trzeba się nauczyć tam robić zakupy, szukać fajnych rzeczy do domu.
Ale uważam, że TK Maxx powinien chyba wprowadzić jakąś kartę zniżkową dla stałych klientów, którzy wydają więcej niż nie wiem ile miesięcznie, bo naprawdę zostawiamy tam ogromne ilości pieniędzy, ale rzeczywiście można kupić bardzo fajne rzeczy w bardzo dobrych cenach, o bardzo dobrej jakości.
Nie?
Wiadomo, są takie dni, że nie ma tam niczego do kupienia i po prostu jedziemy do sklepu i mówimy, Boże, nie ma niczego, ale są takie dni rzeczywiście, że wykupiłoby się połowę sklepu albo i nawet całe, bo gadżety są naprawdę super i czasami nawet byśmy nie pomyśleli, że takie rzeczy mogą nam się do domu przydać, więc to jest na pewno jakaś fajna rzecz.
Dobra, konkrety.
Od czego zaczniemy?
Ostatnio kupiliśmy dwa takie fajne, ozdobne kieliszki. Może pokażę trochę bliżej. One są takie ażurowe, częściowo przeźroczyste. Najpierw kupiliśmy je z myślą po prostu, żeby stało jako taka głupio stojka ozdoba. Ale później wpadliśmy na fajny pomysł, żeby włożyć do nich podgrzewacze. Świetnie się sprawdzają jako takie bardzo ładne świeczniki, rzucają taką bardzo ładną poświatę.
Znaczy powiem tak, kupując je myśleliśmy, że kupujemy świeczniki, a w kasie okazało się, że to jest szkło do napojów, więc nie było ozdobne. Ale z tego względu tak pomyśleliśmy, że były kieliszki zarówno takie, które są puste, ale były też takie, które były do połowy wypełnione woskiem, czyli były stricte świecą. A więc tutaj taka opinia. A wino też można z nich pić, całkiem dobrze smakuje. <laughs> Więc do tego też można je wykorzystywać i naprawdę fajnie wyglądają.
Ile kosztowało?
19,99 za sztukę.
Dość drogie.
Co prawda powiem tak, z jednym mamy problem, że krzywo stoi.
No ale ładne, ładne.
Zauważyliśmy to dopiero po 28 dniach, kiedy już nie mogliśmy ich oddać. To jest właśnie ten. Więc rzeczywiście się buja. Ale no, da się przeżyć. Nie jest to jakiś wielki problem.
Co tam dalej mamy?
Ja bym pokazała ciastka.
No to dawaj ciastka.
Ciastek to była rzecz, którą kupiłam w Warszawie dawno, dawno temu, ale akurat ciastek pojawia się w TK Maxie co roku. Jest to pudełko ceramiczne, które było wraz z ciasteczkami imbirowymi.
Ciasteczkami imbirowymi.
Rzeczywiście ciasteczka znikły bardzo szybko, nie wiem gdzie, bo ja ich nie jadłam.
Ja też nie wiem.
<laughs> Ale rzeczywiście fajnie wygląda, fajna ozdoba na święta. Co prawda głowa, trzeba uważać, bo jest trochę ruchoma, więc jeżeli by się złapało za głowę, no to ciastka by już nie było. Ale rzeczywiście fajny gadżet na ciasteczka i na jakieś drobnostki.
U nas stoi to w ramach ozdoby na okapie i prezentuje się bardzo fajnie w tamtym miejscu.
Więc rzeczywiście fajne. Co prawda nie było tanie, kosztowało 44 zł, a więc prezent dość drogi, ale na pewno ładnie.
A ciasteczek było mało. Chociaż nie wiem, co się z nimi stało.
No, ciasteczek było bardzo mało. Kolejną rzeczą, którą na pewno pokażemy, którą kupiliśmy w tym roku i którą widzieliśmy pierwszy raz w tym roku, jest laska cukrowa w dość rzeczywiście fajnym rozmiarze.
Typowo na święta.
Nie próbowaliśmy jej, nie wiemy jak smakuje, mieliśmy ją zjeść na święta, ale było nam szkoda, po prostu za ładnie wygląda. Taka laska kosztuje 19,99, jeszcze została metka. Powiem tak, w TK Maxie było ich naprawdę sporo, później niestety większość była połamana, więc jak kupować, to kupować na samym początku, nie ma co liczyć na przecenę, bo i tak ich nie przecenili, a były tylko i wyłącznie same połamane. Nie wiem jak smakuje, jak zjemy w końcu kiedyś, to powiemy.
To powiemy, czy było dobre.
<laughs>
Rzecz, którą już Magda pokazywała raz u nas na filmiku, ale pokażemy ją jeszcze raz, bo to jest taki zakup, którego dokonaliśmy 2 tygodnie temu. To jest stojak na słomki od Jamiego Olivera.
Były tylko dwie sztuki, więc musieliśmy to kupić.
Kupiony za 55 zł.
54,99.
Okej, ja zawsze zaokrąglam.
<laughs>
Gadżet był opisany jako nigdy nie pomyślisz, że to byłoby ci potrzebne. Jak go zobaczyłem, to też o tym pomyślałem, ale Magda uznała, że to jest nam niezbędne w życiu. Stojak jest całkiem fajny, jako taki organizer do słomek. Wysuwamy słomki, ładnie się rozsuwają. Fajne.
W zestawie było 50 słomek, jak już wcześniej wspominałam, wszystkie w kolorze czerwonym. Dodatkowo mamy żółte, zielone i różowe, bo kiedyś kupiliśmy jakąś tam część. Mamy chyba nawet jakąś brzozę, z tego co pamiętam. Oj, oj, oj.
A, słomki są papierowe, nie są plastikowe.
No, jest brzozowa słomka.
Trzeba w miarę szybko przy ich pomocy pić, bo mają tendencję, że zaczynają rozmakać.
I niestety przez to napój później jest niedobry, więc jeżeli robimy lemoniadę, pijemy szybko. Kwestia 15 minut do pół godziny, bo później rzeczywiście zaczynamy czuć papier, a nie jakiś napój.
A nie napój.
Ale powiem tak, pojawiła się ona w TK Maxie też jakieś 2 miesiące temu. Wtedy marudziłam, Łukasz, kup mi, kup mi, nie, nie kupię ci, ale w końcu, no mówię, 2 tygodnie temu wyprosiłam, że w końcu mi kupił, więc Rzeczywiście bardzo fajna rzecz, fajna do kuchni w stylu retro. W ogóle kolekcja Jamie'ego do kuchni w stylu retro bardzo fajnie wygląda. No i to jest jakaś tam część składowa, może kiedyś kupimy więcej rzeczy. Kolejna rzecz, którą muszę się pochwalić, to jest moja ulubiona rzecz, coś co uwielbiam na święta, to jest kulka. Kulka razem ze śniegiem i z bałwankiem i dodatkowo z pozytywką. Nie wiem, czy będzie słychać.
Pokaż bliżej. Bałwan jest, śnieg jakiś też leci.
Droga zabawka, 54 zł, 99 groszy.
Musieliśmy ją kupić na przełomie listopada i grudnia, bo w TK Maxie takie rzeczy są w tym okresie, jeszcze nawet przed grudniem. Jakieś takie lepsze, ciekawsze znikają w tym okresie.
Kiedyś liczyliśmy, że poczekamy, 2 lata temu pamiętam, mówię, dobra, nie kupujemy bombek, przecenią, na pewno będą tańsze i wtedy kupimy. I 2 dni przed świętami okazało się, że nie ma przecenionych bombek i w ogóle nie ma bombek. A więc wtedy pamiętam, że to były święta bez choinki, bo nie mieliśmy bombek, więc różnie można skończyć. Kolejna rzecz, którą kupiliśmy jako fajny gadżet do ozdoby na święta, to są takie małe choineczki.
Są ich trzy.
Właśnie, w zestawie były 3 choineczki, a cena za te choineczki to 44 zł 99 groszy. Dość drogi zakup, ale jak to mówią, w święta można sobie pozwolić. Naprawdę wyglądają, tak, i wyglądają <laughs> bardzo fajnie.
Sypią brokatem.
Zawsze ustawiamy je albo przy telewizorze, albo na stoliku, na skraju i rzeczywiście jest to bardzo fajna rzecz. Co prawda trochę droga, ale fajnie wygląda. Co nam jeszcze zostało?
Następny nasz gadżet typowo nieświąteczny, ale się chyba w nim zakochaliśmy oboje w sklepie, jak zobaczyliśmy.
Kupiliśmy go w Szczecinie, w TK Maxie.
Żyrafa. Żyrafa skarbonka.
Nie pamiętamy, ile kosztowała, nie mam zielonego pojęcia.
Nie jest ona metalowa, tylko z jakiegoś tworzywa. Wygląda, jakby była chromowana, jest taka świetlista, srebrna, ale jest bardzo fajna.
Znaleźliśmy ją na dziale dziecięcym. Rzadko tam bywamy, ale jakoś trafiliśmy.
Oczywiście pieniędzy w niej nie ma, oprócz grosza na szczęście.
Jakoś wszystko wydajemy, niestety.
Ale jest bardzo fajna. Ładnie się prezentuje. O, tu ma swoje miejsce na tej półeczce za nami. Na nas spogląda. Następna rzecz, którą bardzo lubimy, a z której chyba jeszcze nigdy nie skorzystaliśmy. Tak naprawdę kupiliśmy ją chyba bardziej do wystroju.
<laughs> Więc nie wiem, czy można ją lubić. <laughs>
Do kuchni. Taki oto dzbanuszek.
54,99. Drogo.
Jest bardzo fajny. Dość ciekawy kształt ma. Chyba nigdy z niego nie korzystaliśmy, głównie z tego względu, że nie mamy pomysłu, jak go później w środku umyć.
Znaczy chcieliśmy go stosować do soku pomarańczowego, ale co prawda jak kupujemy sok pomarańczowy, to zazwyczaj jest w kartoniku, <laughs> więc już nie myślimy o tym, żeby go przelewać. A druga kwestia, od 2 lat próbujemy kupić szczotkę do mycia butelek i jakoś nie możemy na nią trafić, szukaliśmy wszędzie. Więc gdybyście gdzieś zobaczyli szczotkę do mycia butelek, to warto i piszcie w komentarzach, gdzie w Poznaniu można dostać szczotkę do mycia butelek.
Bo wbrew pozorom wydawało nam się, że będzie to łatwe i że szybko to znajdziemy, a od 2 lat szukamy i znaleźć nie możemy, dlatego dzbanek stoi nieużywany.
No i ostatni nasz taki zakup z niedalekiej przeszłości. Takie korytko. No to było może trochę wcześniej, kupione w sierpniu bądź wrześniu.
Mam jeszcze metkę? Nie ma już metki.
Na takim dziale ogrodowym, TK-Maxxowym. Pierwotnie chcieliśmy to wykorzystać do posadzenia przypraw, jakiegoś rozmarynu, bazylii czy oregano, ale się nie sprawdziło, bo dno nie jest szczelne.
Ale się nie sprawdziło, powiem szczerze.
Okazało się, że jak podnieśliśmy trochę do góry, to poleciała woda. Trzeba było ją szybko łapać, a to słabo wychodzi. Więc znalazło nowe zastosowanie i jest to jako taka oryginalna dla nas miska do owoców. Przechowujemy w tym banany, pomarańcze, jabłka i one sobie w tym leżą.
Tak.
Zastosowanie bardzo dobre.
Ale no, pierwotne zastosowanie miało być do ziół. Przeznaczenie chyba też było do ziół, bo miał być to taki zielnik, ale rzeczywiście się nie sprawdziło. I to chyba wszystkie nasze gadżety. Znaczy pewnie jest ich więcej, ale to będziemy na bieżąco dorzucać filmiki z tego, co kupujemy w TK Maxie, bo na pewno się pojawią niedługo wkrótce nowe. I to chyba tyle.
Będziemy pokazywać na bieżąco.